When I'm blinded by the lights, when I cannot see your face, take me out of here, take me out of here, take me out of here, take me out of here.
Siemanko, z tej strony Leczo, a to Grand Prix... Czego to było?
Kangurów jebanych.
Wielkiej Brytanii. <laughs> Ze mną jest Kira.
Dzień dobry.
<laughs> Nie ma tak zapomnieć.
Jak lubię zwierzęta, to upierdolę wszystkie kangury na świecie.
Ta, bo Kira ma syndrom kangurów teraz. Webber, Webber,
Tak. Ja jestem, jestem pozytywnie pierdolnięty. Ale to wszyscy o tym już wiedzą.
Webber, Webber go uszkodził i stracił skrzydło Ferrari.
Uszkodził, upierdolił mi kurwa, a nie uszkodził. Uszkodził, a, delikatnie mów kurwa, tak, uszkodził, no. Kurwa, uszkodził.
Ja na dziewiątym jak coś, nie? Żeby jak najpóźniej.
Ja zjeżdżam na... Na jedenastym. Nie, na dziesiątym. Pierdolę, kurwa. Mam nadzieję, że tego kurwa nie oglądają y, obrońcy praw zwierząt. No mnie oni upierdolą. Pierdolę, nie jadę.
Ale mówisz, mówisz o człowieku teraz, a nie o kangurach. <laughs>
I chuj kurwa, kangur, no no no. No tak, no do kangurów nic nie mam.
E. Są fajne. Patrzcie, kto startuje z pole position.
No. Tak, Kamui Kobayashi kurwa, jak nie kangur to kurwa żółtek, ja pierdolę.
Dobra, cicho, ja jadę.
Jezus, kurwa jego mać. Tak, od tego, od tego wyścigu jest trochę zmiana, Leczo się prawie nie będzie odzywał, bo chce się skupić.
Patrz, Kira, kto jest za tobą. Nie no, będę.
Kurwa, Leczo jest za mną. Jedź kurwa Raikkonen. Jedź kurwa, Leczo jest za mną.
Nie, spoko.
Bernie jest na drugim miejscu, nie, zajebiste kwalifikacje były deszczowe. No Leczo jest drugi.
Kira, jedź po, po, po tubie, kurwa.
Kurwa, wyprzedzę żółtka, to pojadę. Jedź żółtek chuju.
<laughs> Chodziłem skupić na jeździe, a ty mnie rozśmieszasz.
Pie... Wypier... Wypierdalaj kurwo, bo ryżu nie dostaniesz.
Cicho, ja się muszę skupić na jeździe.
Skupić to się możesz, ale na kiblu.
Jak czytam gazetę, ja mam to w kiblu plazma. Nie wiem jak ty.
Tak, tą dziewięćdziesięciocalową kurwa.
Nie, nie zmieściłaby się. Aha, widziałeś tę reklamę?
Smerfy. I smerfy oglądasz.
Nie, moją babcię. Dziwnie zabrzmiała, ale dobra.
Nie, ja się... Dobra, jedź Leczo.
Ja się muszę skupić. Feng Shui nade mną czuwa. Spoko.
To nie ja. To leczę.
Akurat ja nic nie wiem.
Ja też nie.
Eee, wcale piję Pepsi. Kira.
Na razie kole, Pepsi jeszcze stoi w lodówce, się chłodzi.
Do popitki, nie?
No.
Weź Kira, uciekaj ode mnie. Albo jedź.
Się kurwa zamknij, bo ja cię dogonić nie mogę.
Jak nie? Jesteś za mną przecież.
Ale bycie za kimś, a wyprzedzenie to są dwie różne rzeczy.
Cicho. Feng Shui.
Aha, ty na miękkich startujesz?
Tak.
Nie na twardych.
No nie wiem, tam zapomniałem ustawić. Mała zmianka, od tego wyścigu będę zawsze punktował.
I na to właśnie liczę.
Co?
I na to liczę, leczę.
Cicho, Feng Shui.
Umiesz liczyć na siebie. No tak, to ja się nie dziwię, że nie mogę ci dogonić, jak ja jadę na twardej mieszance.
Nie, bo wtedy... No tak byś mnie nie dogonił, tak bym cię nie przepuścił. A ten... Co miałem powiedzieć, zapomniałem.
No i dobrze, jedź, a nie gadaj.
Dobra, nie.
Jedź, Leczo, jedź, kurwa, bo mnie tu Kobayashi atakuje, jedź.
Chciałem cię przepuścić. <laughs> Chciałem cię przepuścić.
No właśnie nie wiedziałem, że chciałeś zrobić, dlatego wolałem odpuścić.
No przecież zjeżdżałem ci na prawo, nie? Jedziesz na wzbogacony?
Nie?
Nie. To dlaczego jedziesz szybciej?
Nie, bo mam przedni spoiler inaczej ustawiony od ciebie.
Aha. No to duża różnica.
No jest ta różnica, lepszy mam przepływ powietrza. Lepszą aerodynamikę mam.
Co ty robisz? Tam.
Jadę?
Mhm. jeden trzydzieści dziewięć.
Bronię się przed kurwa, przed rzutkiem się bronię, co?
Jaki masz czas?
jeden czterdzieści pięćset.
jeden trzydzieści dziewięć.
Brawo.
Ohu, go przebił.
<laughs> Schumacher cię kurwa wyprzedził, no.
Nie, zniewaga Polaka. Nie może tak być.
Sorry.
Co nic mi nie zrobiłeś?
Dotknąłem cię.
A, nie patrzyłem. Dobrze, że mnie nie obróciło, bo bym wyłączył grę. Dalej jedź. No jedź.
No jadę, jadę, kurwa. Miałem D R S, dlatego się wyprzedziłem.
No bo cię przepuściłem.
Pamiętaj, że jestem bardzo wolny na tym torze, więc wiesz, jak będziesz miał okazję, to wyprzedzaj.
Tak, no zaraz będę miał.
Ja na tym torze jestem bardzo wolny, więc wiesz.
Puszczaj. Nie. Kira.
Kurwa!
Kira!
Nie wiedziałem, że tak blisko mnie jesteś.
A mi się słabo zrobiło.
<laughs>
Myślałem, że się kołami zablokujemy. <laughs> Syndrom psa ogrodnika. O Boże, a się czerwony zrobiłem. Nie, on też umie rozwalić mnie. Choć Kira to nie grożana, ale dobra. Ani Maldonado.
Hmm. Ale przypierdolić potrafisz coś boli.
Będę miał fajne intro od niego.
A? Nowy ci robi?
No, jeszcze nawet o tym nie wie, ale zrobi.
No, nie, spoko kurwa, dobra. Jeszcze to nie miałem zrobić, nie, dobry jesteś za to. Dobry jesteś.
Ale pewnie zrobi go, bo, bo go poprosiłem. Dałem mu dwie dyszki.
Bolid z tyłu ma do ciebie mniej niż sekundę. Uważaj,
Nie wiem, czemu ty tak wolno jedziesz ty.
Bo jeden na gorszy na wolniejszym mieszance opon.
Ale ja, ja cię wyprzedziłem, ty szybciutko jak ty mnie dałem ci pozycję. Uwaga! <laughs> Kurde!
Kurwa!
Sorry.
Spoko.
Nie, nie wyhamowałem w tym momencie. Gdzie ty jesteś?
Czwarty. Spokojnie.
Sorry, Kira.
Spoko, spoko, to nam lepiej uważaj, bo ci Kobayashi atakuje.
No tak będziesz zaraz drugi, co za, co za różnica.
A, ja będę drugi, ale chuj wie, który ty będziesz, jak ci Kobayashi wmyknie. Bo oni jadą w chuj agresywnie, uważaj na to.
No to ja tak łatwo. Nie, to zgarniesz czoło.
A cię bokiem postawi.
Ja bym się wkurzył. Ty ich blokowałeś, nie? Więc tam dobrze było. O, że coś zaraz ich wytniesz na dohamowanie. Się założę.
Nie, ja czekam na D R S.
<sighs>
Ja ich na D R S-ie wytnę.
Tak bezpiecznie.
No to będzie łatwiej mi.
Aha.
To mnie jeszcze Di Resta atakuje, więc wiesz.
O, Di Resta ładnie w kwalifikacjach. Trzeci, nie?
No, Werni, suń się. Werni, odpuść.
A Di Resta w kwalifikacjach trzeci.
Ach, kurwa!
Kira. Kira.
Co?
Di Resta w kwalifikacjach trzeci.
Do Bahrajnu?
No.
Nie, chyba nie.
Ja pierdzielę! Przed chwilą miałem najlepszy czas od Schumachera, teraz ten mi się wpierdzieli.
Uważaj, bo Kobayashi będzie miał D R S.
Jak kogo z nim?
Już odpalił.
Wyprzedź go!
On ma D R S! Nie będzie mi tak łatwo go wyprzedzić.
Ale ja jestem szybszy.
Masz sekundę straty do samochodu z przodu.
Ach!
Przygotuj się, aby wykorzystać D R S przy wyprzedzaniu.
Ale mi dobrze idzie. Oby mnie zapeszył.
No właśnie, lepiej się zamknij.
Cicho, Feng Shui.
Lepiej się zamknij, kurwa, i jedź.
<laughs> Feng Shui.
Nara Kobayashi.
Kurde, zapomniałem zahamować.
Wow, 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 kurwa, nie miałem jak cię wyprzedzić jej.
Hamuj! Jak nie miałeś?
No zmieniłeś kurwa tor jazdy pięć razy kurwa. I nie miałem kurwa miejsca, żeby się wcisnąć.
No bo wjechałem na wewnętrzną, nie?
Tak, byłeś na zewnętrznej, wyjechałeś na wewnętrzną, na zewnętrzną i na wewnętrzną wróciłeś.
Nie wiem, blokowałem Kobayashi.
No, tylko że ja byłem za tobą, a nie Kobayashi.
Aha. <clears throat> Cicho. Jedziemy.
Utrzymujesz tempo wyścigu, tak trzymaj.
Oni już zjechali?
Nie.
No.
Wow, kurwa, zrespię się tuż kurwa przede mną.
To był najlepszy czas wyścigu, tak trzymaj.
Chcesz mnie wyprzedzić, to powiedz, team order.
Wyprzedzę się na D R S-ie. Kurwa, ale jak nie będziesz mi się respił przed mordą.
<gasps> Hero!
O kurwa! Ej, zrespię się tuż obok mnie, kurwa.
Może Fraps tobie tak działa. Nie wiem, czy ty nagrywasz.
Nie Fraps, kurwa. Ja Frapsem. Nie, nie, to nie przez Frapsa, to jest przez internet.
Ale... No ale to przecież ja mówię.
To są lagi, to wiesz, to, to jest norma na multi.
A się przestraszyłem. Kolejny raz mi się...
A ja co mam kurwa powiedzieć?
Zaraz cię wytnę, nie? Jak coś. Co ci się stało?
Ja tak chujowo tu jadę.
Aha.
Tam uważam, że się Koba- ten Perez atakuje.
Teraz?
No?
<clears throat> Ale jak, może nie być różowo, jak zjedziemy do boksu później.
Może nie być, ale nie musi.
No bo nie będziemy mieli na podium, będzie, nie będziemy.
Dlaczego?
No bo ja mam napisane, że dołączę na szóstym miejscu. Dlaczego jestem piąty?
No dobra, tylko że, tylko że oni jeszcze nie zjechali.
Trzeci. Dlaczego ktoś jest przed nami? Był przez chwilę.
No bo zjechali do boksu.
Aha, tam jest inaczej. No już odjechał skubaniec.
Perez dostał opony podstawowe, opony podstawowe.
Wewnętrzna. Zdematerializowałeś mi się przed mordą. <clears throat> O, dobry czas. W pierwszym sektorze.
Ja mam rekord.
Ja chyba poprawiłem tu. Mam czterysta dziewięćdziesiąt jeden z cztery dziesiąte lepszy chyba.
No ja jeden jeden.
Ale ja od twojego czasu. No to poprawiło od razu od twojego chyba.
Nie, nie wiem, jak to jest liczone.
To jest od najlepszego czasu poprawione. Kurde. Kiepsko. Nie no, ładnie wyścig, nie? Na razie.
I co? Lepiej nie zapeszaj.
Zjeżdżamy do boksów, bo mamy taką przewagę teraz. Ja zjeżdżam, bo dołączę drugi. Mam napisane.
No to zjeżdżaj, to zjeżdżaj, ja zjadę następnym.
Bo wolę nie ryzykować później.
No to zjeżdżaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj. To ja zjadę na następnym kółku.
I teraz sobie spokojnie pojedziemy. Za chwilę będę liderem. Dalej szybciej, kurna. Stara was nie kocha. I takie ograniczenie. To ja wyjadę przed tobą.
Jenson wjeżdża do boksu. Jenson jest w boksie.
W takim razie.
Nie wiem, zobaczymy. Bo ciebie chyba, ciebie chyba raikkonen wyprzedzi.
Nie. Szybciej, kurna!
Mi pokazuje, że do, mi pokazuje, że dołączy pierwszy.
Kurna, wkurzyłem się, wyprzedził mnie.
Ale raikkonen jeszcze w boksie nie był.
Nie?
Nie?
Jak to jest możliwe?
Chyba nie był, nie wiem.
Musiał być. Jeszcze jest bot. No, to na bliżej zrobimy team order.
Zobaczymy, na którym ja wyjadę. Tylko żeby nam się Walencja nie powtórzyła.
Nie. Cio, Kira, nie zapeszaj. Ja nie mam rozgranych opon, no i jeszcze popełnię błędy, co? Nie mogę na tarki najeżdżać, nie? Jak nie mam rozgranych.
Ja tam jadę na pana maksa. Nawet jak nie mam rozgrzanych opon.
No a ci ślizgnie i co?
No to Jezu. To mnie ślizgnie. Trudno się mówi.
Jestem trzeci. Jestem trzeci, no. W miarę dobrze, nie?
Trzeci jesteś? A, ta dobra, bo ja jestem pierwszy.
W miarę dobrze niby, nie?
Nawet.
Dobra, to jak wyjedziesz pierwszy.
No nie wiem, patrzę, gdzie on jest, to nie wiem, czy wyjadę pierwszy, wiesz?
Jak on do boksów zjedzie teraz?
No właśnie nie, Perez widzę jest za tobą. dwadzieścia sześć i pół sekundy traci raikkonen do mnie, ale on już był w boksie leczę.
Kurde, to jak go wyprzedzisz, to team order, to go przyblokujesz chwilę, okej?
Ta, ta, spokojnie.
Ja, ja, ja później ci oddam pozycję.
Dobra, spoko. Pan Perez widzę za tobą jedzie.
No.
To wolniej kurwa, jedź wolniej, bo za szybko.
Już wyjechałeś?
Ta.
To jesteś pierwszy.
Ta.
To blokuj, blokuj. Tam na tej długiej prostej. Jakie manewry słyszę.
No jedziesz leczo?
No ja, dobra. Ja po lewej stronie będę, nie? A, tu jesteś, dobra.
Kurwa, karę dostałem!
Za co?
No za wypchnięcie Raikkonena.
Co ty skisz? Ile?
Leczo, przepuść mnie. Musisz jeszcze puścić, ja muszę trochę uciekać.
Nie.
Weź ich przyblokuj, weź ich przyblokuj.
Kurde, wyprzedzą mnie! Obróciło mną!
A miało być tak pięknie.
Nie obróciło, jednak. Skontrowałem. Zblokuj go chwilę. Ja nie chcę być drugi.
O, o, chyba nie o to chodziło! Nie mam spoilera.
<laughs>
Chyba nie o to leczo chodziło nam, co?
Ja, nie no, dlaczego?
No co, ja też muszę kiedyś spierdolić wyścig.
Ale nie no, dlaczego? Ja ledwo wyszedłem z, z poślizgu. Wiesz?
Ła, kurwa, ściana! O, bokiem stoję. I to już mam po wyścigu.
O, żółta flaga.
Ciekawe dlaczego.
Ja ledwo wyszedłem też z opresji, bo mnie, bo, bo mnie rzucało po całym torze.
A ja straciłem spoiler.
O kurde, szkoda. Chociaż mi się raz może uda.
Dobra, weź kurwa, wygraj ten wyścig, nie pierdol.
Cicho, feng shui działa. Powiesiłem sobie dzwonki nad biurkiem. <laughs>
Różaniec trzeba było sobie powiesić.
Tak. Jezus cię czepnął tam w Monako, pamiętasz, nie?
No. Tam to nie Jezus pierdolony. Ekstra. O, kurwa, kangur, chodź tu.
<laughs> Nie, no nie no. <laughs> Ja się boję.
Dobra, znaczy robimy tak, ty mnie dublujesz, a ja ich blokuję.
Gdzie ty jesteś?
Wyjeżdżam z boksa.
<laughs> To czekaj tam, no. Jedź powoli.
No czekam, czekam, czekam.
Ja chcę to wygrać, nie chcę tak, wiesz. Bo mam Raikkonena za swoją dupą, który jest chętny na moją pozycję.
No tego mówię. Tylko mówię, tylko że ja, żebym ja się stąd cień nie przyblokował.
Ja ci powiem, gdzie będę. Ty powiedz, gdzie jesteś najlepiej.
Na tej prostej.
Jedź, jedź powoli.
Jadę, pięćdziesiąt na, pięćdziesiąt na godzinę, sześćdziesiąt.
Tak nic nie masz do stracenia.
No też mam dwadzieścia sekund kary, kurwa! Za ostro Raikkonena potraktowałem.
<laughs> Z lekka. Wyjechał z nim na pobocze tylko.
<laughs>
<laughs>
O, z Kartikejanem to samo zrobiłem. No i za to karę nie dostałem.
Żółta flaga jest tylko.
A, Perez jedzie dwudziesty czwarty. Perez też chyba w ogóle nie jedzie.
A dlaczego?
Nie, Perez już w ogóle nie jedzie. Bo go wyjebałem z wyścigu.
Czemu?
Nie, tam go wypchnąłem, blokowałem wszystkich.
Weź się zatrzymaj na chwilę.
No spokojnie, jadę sobie powoli, jestem przy prostej start mety tej starej jeszcze.
Tam był kiedyś?
No tu kiedyś się startowało. W ogóle ten tor inaczej w ogóle wyglądał.
Hugo, zużyłem cały kers na Raikkonena. Żeby mnie nie wyprzedził.
Ciekawe jak ja to zrobię, kurwa, żeby cię nie przypadek.
No to zejdź na prawą stronę.
No staram się tak jechać. Tylko że tam...
Czekaj, ja tu jestem, ta pierwsza, pierwsza osoba. Co tu się stało z tymi słupkami?
Wiem, wiem, że ty jesteś. Nie pytaj się.
<laughs> Wylewitowałem.
<laughs> Nie pytaj się. Dobra. I'm ready.
Mam, mam spał, spadek F P S-u. Aż boję się podejść.
Gdzie kurwa spierdalać? Gdzie? Wypierdalać, on ma wygrać.
Dlaczego Raikkonen jest gdzieś spadł?
Nie wiem, nie wiem on.
<laughs>
Oj, Bernie stracił spoiler.
Tak z lekka odjechałem.
Oj, kara razy dwa.
Tak z lekka odjechałem Kira. <laughs> To się nazywa Team Order.
Spierdalaj Alonso. O, Alonso bokiem leci.
<laughs> To się nazywa Team Order, nie?
Rosberg, Rosberg... Yy... Rosberg mnie wyprzedził. Ale zaraz tą pozycję odzyskam.
Ej, to się nazywa Team Order, nie?
Zdeszka. O, dyskwalifikacja.
To co było w Walen- to co było w Walencji, to był pryszcz.
<laughs> Dyskwalifikacja.
<laughs> Ale już mnie nie dogonią. To co było w Walencji, to było pryszcz.
O kurwa. Przy tym tutaj to kurwa pryszcz.
<laughs> Na dupie.
Dobra, lecę, masz koło chyba dziesięć sekund przewagi.
Nie spierdol.
No właśnie, nie spierdol tego. Bo ci kurwa pomogłem.
Tak jak ja to bym w Monaco.
No i tak Monaco ja zjebałem. No wiesz. Żeby się nie powtórzyło.
A, to ja też mogę. To ja też mogę. Nie?
To niestety ta szmata Vettel jedzie ze sobą.
Jak podjedzie, to on wyląduje na ścianie, albo poleci tak jak ten gość ten.
Bo Rosberg, Rosberg dohamował do tej szykany przed prostą start metę i dostał donga w bok. I za to dostałem dyskwalifikację. Jak mu się wjebałem, to kurwa poleciał!
<laughs>
Kurwa, jak z armaty go wystrzeliłem, co?
Ty będziesz miał teraz, teraz, ty teraz będziesz miał ciekawszy wyścig.
Nie?
Troszkę?
Znaczy ja też będę miał ciekawszy. Ciekawy.
Dobra, ty nie pierdol, tylko jedź. Błagam cię, jedź, dojedź na pierwsze miejsce. Włącz, masz maksymalną, masz maksymalną tą mieszankę?
Kurde rek... No. Bo ja zostawiłem na koniec.
Ciśnij, ciśnij leczo.
On odrabia do mnie.
Ile masz przewagi?
Co? trzy sekundy odrobił. Nie, dwie sekundy chyba odrobił.
Dobra, ile masz przewagi? Nie wiem ile odrobił.
siedem.
Nie wystarczyć, powinno ci wystarczyć.
Żeby nie zrobił tak jak w Chinach, nie? Że brakowało...
To będziesz go blokował, to będziesz go blokował.
Jak mi się zdematerializuje przed mordą.
To ty jemu się zdematerializujesz i mu wpierdolisz. I pojedziesz dalej. Upierdolisz Niemca i pojedziesz dalej. Pokaż mu jeszcze fakersa.
On nie gra w internecie. Jakby prawdziwy Vettel grał w multi na F jeden.
To by każdy go kurwa kasował na pierwszym lepszym zakręcie.
Ultimatum by miał. I teraz jadę sobie do boksów. Kurde, oglądasz mnie?
Tak, patrzę właśnie na ciebie, patrzę.
A jeszcze chciałem cię wrobić, że straciłem skrzydło.
Ty jedź kurwa, jedź, bo już tutaj nerwowo nie wytrzymam. Jedź, bak, patrz tylko jak się Vettel zbliża. Jedź kurwa, zaraz nerwowo nie zrobię. Jedź kurwa.
Cicho siedź. <laughs>
Vettel cię dogania, jedź kurwa, szybciej! Na ręcznym!
Ręczny.
Kurwa. Chuj, ścinaj kurwa, ścinaj kurwa, jedź prosto!
Jeszcze karę dostał.
No i chuj kurwa, ale już wygrał.
Nie wygrałbym.
Jedź. Jedź, bo cię kurwa Vettel dogania.
Cicho.
I jeb, teraz silnik się padł. Ja bym kurwa chyba wpadł. No chyba teraz ze śmiechu bym spadł, jakby ci kurwa silnik się rozjebał.
Ej, mam minus jeden paliwa.
Błagam, powiedz, że to żart.
Nie.
Jedź kurwa, jedź! Jest, wygrał.
Pięknie.
Ech, nareszcie leczę, brawo, dwadzieścia pięć punktów dla ciebie.
Dobry wyścig. A miałem dobry czas nawet, ale oni miałem lepsi.
Będzie. No, a jesteś na miejscu dziewiątym w klasyfikacji generalnej.
A, nieźle.
pięćdziesiąt punktów. O, prowadzimy, prowadzimy w generalce.
No.
Jeżeli chodzi o konstruktorów. Dobra, moi drodzy, więc dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i pa pa.
Ja też dziękuję, trzymajcie się, cześć.